Urządzenie audio jest. O, teraz. Czy teraz słychać mnie? Teraz mi się pokazało, że dźwięki już są. Iwonko, daj proszę znać, czy słychać mnie i czy słychać muzykę. Mamy chwilowe opóźnienie, więc myślę, że za chwilę będę już wiedziała, czy jest wszystko w porządku. Daj znać, czy jest wszystko ok. To będziemy zaraz zaczynać naszą gimnastykę. Taka niespodzianka dzisiaj od rana. Skąd ona się wzięła, to nie wiem. Ale za chwileczkę, jak tylko będzie informacja od Iwonki, że możemy zaczynać, to zaraz będziemy zaczynać. Teraz pokazuje mi się, że dźwięk już jest. Także jeżeli możesz, Iwonko, dać mi znać, czy mnie słychać, to będziemy startowały z naszą gimnastyką. Zapytamy. Teraz jest dobrze. To możemy zaczynać. A zaczynamy oczywiście od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl: w każdej chwili jestem twórcą mojego życia. Bardzo ważna myśl. Pomyślcie o tym nie tylko podczas tej gimnastyki, ale w ciągu całego dnia, myśląc o tym, mówiąc i starając się, żeby każde jedno słowo właśnie było takie, jakbyście chcieli, żeby to życie wasze wyglądało. I w każdej chwili jestem twórcą mojego życia. Z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam. Iwonka pisze, że jest w porządku, jest ok. Zaczynamy. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, otwórz jeszcze okno, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko. Napełnij brzuch jak balonik i powoli rozluźniając mięśnie ustami wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu.
Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki i ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. W każdej chwili jestem twórcą mojego życia. 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. W każdej chwili jestem twórcą mojego życia. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Poruszaj ramionami, oddychaj. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. A z wdechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. W każdej chwili jestem twórcą mojego życia. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Ugnij w kolanie jedną nogę i odstaw stopę jak najdalej na zewnątrz, jak tylko możesz i przechyl ją kolanem w dół. Nie naciskaj, tylko pozwól, żeby grawitacja sama ciągnęła kolano do maty. Staraj się, żeby odcinek lędźwiowy leżał cały na podłodze. I poczuj, jak noga samoczynnie opada w dół. Jeżeli czujesz zbyt mocne ciągnięcie w okolicy pośladka, to przysuń stopę troszkę bliżej. Jeżeli jest za słabe, możesz odsunąć jeszcze dalej. I oddychaj. A teraz pomóż dłonią podnieść kolano do góry, odłóż nogę i druga robi to samo. Ugnij ją w kolanie, odstaw stopę jak najdalej. Kolano skieruj ku dołowi i pozwól, żeby samoczynnie opadało, a kręgosłup przyklejony do maty.
Podnieś ręką nogę do góry, przewróć się na bok. Powoli podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 1 minutę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zamień kość ogonową pod siebie. Wyprostuj plecy, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, zaciskaj pośladki, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach i pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom.
Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem, podnieś się, popij wodę i gimnastyka zakończona. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Dziękuję, Wiesiu, za to, że się pojawiłaś. Dziękuję, Iwonko, za to, że jesteś. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i widzimy się jutro o poranku. Do zobaczenia. Pa!